Z pokoju widać ogród. Alejki prowadzą do sztucznej groty, gdzie w niebieskościach stoi równie sztuczna Matka Boska. W drodze do groty starcy mogą przysiąść na żeliwnych ławkach, przypominających te wypożyczane pubom przez piwowarskie kompanie. Za grotą jest płot i zieloność pagórków. To pewnie warpie, pozostałości kopalń. Wyobrażam sobie to miasto w szesnastym wieku. Wielkie kretowisko spowite dymami z chałup i dymarek. Ludzi ubrudzonych tycjanowym błotem, mokrych od glinianej wody z chlapiących płuczek. Dopiero teraz spostrzegam, że włosy mojej mamy są w kolorach kopalni. Srebrne u nasady jak błyszcząca galena, wydobyta spod ziemi. Rude na końcach, jakby ubrudzone barwą tej ziemi.